Bo chodzi mi, tutaj akurat piję do tego, że Wersow na przykład bardzo dużo w sobie zmieniła ostatnimi czasy.
Kurczę, 30 minut Cage'a, my dopiero zaczynamy temat Wersow.
<laughs> My dopiero zaczynamy. Staram się robić jakiś płynny transition, stary, pomiędzy pytaniami. No tu mi się akurat fajnie wyszło, bo wydajesz mi furteczkę do odpalenia tematu z Frizem, a konkretnie na razie tylko zajmijmy się tym case'em. Czy według Ciebie Friz ma jakiś znaczący wpływ na kompleksy Werki?
No ja to poruszyłem dzisiaj w materiale i chętnie tutaj to poruszę. Ona jak zaczynała nagrywać na YouTubie, to właśnie wrzucała takie odcinki, że w pełni akceptuje siebie, że akceptacja siebie jest bardzo ważna. Tam siedzi w takiej czerwonej sukience na łóżku i ona kilka robiła odcinków o kompleksach. Że właśnie teraz już jest, w pełni akceptuje siebie i tak dalej, i tak dalej. I w pewnym czasie to się zmieniło. I oczywiście mogło się to zmienić z powodów presji Instagrama, że wiesz, widzi, że wszystkie laski są odpicowane, napompowane tam usta, idealne sylwetki i tak dalej. To może trochę ryć banie, ale ma też spory wpływ na tym Friz, bo zobacz, wrzuciła odcinek z tymi na przykład włosami. Była mega przeszczęśliwa, tam skakała na ulicy, że super ma te teraz włosy krótsze, że to jest, bo to jest zdrowsze. Doczepy tam jakby te włosy osłabiają. Więc była szczęśliwa ze swojej decyzji, dziękowała widzom, że, bo to widzowie jakby jej tam na Instagramie, oni kręcą takie odcinki, że widzowie decydują o tym, co robię w życiu, nie? Jakieś takie, to tam dużo influencerów robi. No i widać, że była szczęśliwa, nie? No i podchodzi taka szczęśliwa do tego Friza i a ty co myślisz? A on, nie no, lepiej w długich. I ona nagle tak wiesz, to jest normalne, że nagle, bo chcesz się podobać partnerowi. Nagle te emocje, a okej. I tydzień znowu powiększyła, nie powiększyła, tylko przedłużyła włosy. Jest to trochę smutne. Tak samo z tymi piersiami. Okej, może to była jej decyzja i zawsze chciała to zrobić, ale no, nagrywała odcinki, że jakby w pełni akceptuje swoje ciało, a nagle zdecyduje się na taki zabieg. Uważam, że ona czuje presję, że bardzo, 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 bardzo chce się podobać Karolowi i nawet gdy akceptuje siebie, no to chce się zmieniać pod niego. Nie wiem, czy to jest dobrze, ale no, jeśli są szczęśliwi, no to okej. A jednak ja podsumowując to pytanie, no to uważam, że on ma spory wpływ na nią, bo wiesz, jeżeli siedzisz z koleżankami i twój chłopak mówi, że no ja to bym chciał zobaczyć tamtej piersi, bo ona ma podobno najfajniejsze, no to ci trochę ryje banie. I ja to rozumiem, bo ja kiedyś też byłem taki.
Chodzi o ten fragment z Marcysią, tak?
Tak. Tak. Ja też, Wersow też w ogóle miała kompleks Marcysi przez długi czas i to mi też potwierdzali członkowie ekipy, że to każdy o tym wie.
Ja też rozumiem to wszystko, bo ja też kiedyś byłem taki głupkowaty trochę jak Friz. Jak byłem młodszy, nie? Że tam... Bo wiesz, kurczę, jesteś sławny, nagle masz, piszą do ciebie te różne dziewuchy z Instagrama, no to też pamiętam, rzucałem jakieś takie teksty głupkowate i teraz wiem na przykład, że to jest debilne, nie? No ale Friz też to kiedyś zrozumie.
Ten kompleks Marcysi mnie w sumie zaciekawił, ale to co, to po prostu...
Nie no, to każdy wie, że jak Marcysia się pojawiała w ekipie, no to przecież Wersow była trochę taka zazdrosna. To było widać tam w przeróżnych motywach.
Okej, no tak, no i w sumie jak wtedy Friz uderzył z tym tekstem o piersiach, no to wtedy to mógł być mocny cios dla Werki rzeczywiście.
No.
Mamy
Już pojawia się, no.